Teraz przesadziłem i sobie trochę za wysoko wyrzuciłem i mi za długo czasu zajęło, ale wciąż to jest kosmos dzisiaj. Też bym chciał mieć z biegiem czasu coraz więcej siły. <laughs> Rozgrzałem się dopiero teraz po godzinie. Zapraszam na... Dzisiaj jest konkurs East Bayów. Pokaz East Bayów. Tylko to serwujemy dzisiaj. Tylko to dzisiaj szef ma yy, w kuchni. Ojej! Za długo, za długo to trwało. Ała. Po deloadzie widać, tak jest. Pierwszy deload w życiu. Ale to trzeba mądrze stosować, bo to wcale nie znaczy, że nie wiem, trzeba sobie dychnąć, czy trenować dużo lżej przez dwa tygodnie. To trzeba wiedzieć kiedy. Ja już czułem od jakiegoś czasu, że jestem przetrenowany, że tu mnie boli. To są takie typowe już oznaki, że trzeba odpocząć ten tydzień czy dwa. Ja odpocząłem tydzień, dwa i widać, że mi się to teraz opłacało się. Izby oddechy? To by była, to by była chyba przesada grubo. Wiatraka? Jak... Trzeba też troszkę zrozumieć rangę dunków, no nie? Gdzie jest windmill, gdzie jest East Bay. Choć czasami, to prawda, czasami solidny wiatrak, taki pełny wiatrak jest lepszy niż taki jakiś ciulaty East Bay, no nie? Więc jak chcesz, to ja mogę ci sprezentować. Ojej! Źle chwyciłem piłę i gdzieś mi się tu uciekło. Trzymałem ból z dupy z angielskiej nazwy. Dobrze, że po polsku piszesz. Śmieszna sprawa z tym angielskim, powiem wam, że to są... Tam w ogóle część osób mi pisała... E, ja wrzuciłem kiedyś posta, znaczy posta story na temat tego, że ktoś tam się oburzył, że napisałem właśnie e, windmill zamiast wiatrak. I tam mi ludzie odpisywali, że Filip, nie przejmuj się i tak dalej. A to nie jest, że ja się przejmuję, ja po prostu gdzieś troszkę, nie wiem, staram się może wyśmiać takie zachowania i gdzieś upublicznić i pokazać, że to jest strasznie cebulowe. Chłop odklejony od rzeczywistości. Nie wiem, no wydaje mi się, że to są jakiś starszy człowiek, który po prostu... Nie wiem, nie znam genezy, ale nudziło mu się, to, to napisał taki komentarz. Wiecie, starsze osoby mają to do siebie, że są trochę zrzędliwe i szukają, do czego by się przypieprzyć, no nie? Proszę bardzo, u mnie jest, u mnie jest, u mnie jeszcze będzie dużo takich angielskich powodów do zaczepek, na pewno. To wam obiecuję. Język jest po to, żeby go używać, no nie? To jest narzędzie i trzeba, trzeba się nim bawić. Oczywiście też polski jest bardzo fajnym językiem i wciąż pod wieloma względami jest dużo atrakcyjniejszy niż angielski. No ale czasami jak to się powie po angielsku, to ma dużo bardziej, dużo pełniejsze, ładniejsze znaczenie niżeli po polsku.
To był fajny, ale nie wpadł. Szkoda, sorry. Ale ten komentarz gościa co palił, <laughs> aż to był złoto, no. To było śmieszne. Oj, sorry. Sorry za to. Ale takie nastawienie właśnie tego angielskiego to raczej mają ludzie starsi, myślę. I to tacy, wiecie, pseudo, pseudo, pseudo patrioci. Dobra, leci Love Sosa. Chief Keef. To dobrze wróży. Do bitu. Czekam na, czekam na beat.
These bitches lost.
Ale zadowolony pewnie jesteś mega z tego Hoop Life, co? Tak, no su- su- super okazja. Zarówno dla mnie jako też przyszłego trenera, jak i dla mnie do rozwoju jako ja, jako Filip Pawełka, sportowiec. Mega okazja. Niby spoko, ale brudne to było strasznie. Jak zacząć skakać z dwóch nóg, bo nie potrafię tego zrobić z rozbiegu? Myślę, że taka ogólna, najprostsza rada, taka najoczywistsza dla, dla ogółu, dla większości. Nie będę żaden odkrywczy, nie będę odkrywczy w tym, co powiem. Po prostu skakać i przyzwyczajać ciało. Ja wierzę, że ciało prędzej czy później znajdzie gdzieś takie optymalne ułożenie i technikę. Ja przecież też sam nie ćwiczyłem poprawnej techniki i też nie ma, wątpię, żeby było takie coś jak poprawna technika. Są gdzieś jakieś ogólne założenia, ale każdy gdzieś to tam pod siebie modyfikuje, no nie? Więc po prostu trzeba to robić, robić i z biegiem czasu ciało samo się gdzieś przyzwyczai do takich optymalnych yy, ruchów, które będą no, najbardziej wydajne, też najmniejszym kosztem energetycznym i najwyżej. Tak się ustawi optymalnie ciało samo po wielu, wielu podejściach, że z biegiem czasu też będziesz skakał na pewno wyżej z racji też tej lepszej techniki. Więc tak brzmi odpowiedź na twoje pytanie. Po prostu skakać i przyzwyczajać ciało do tego, do tego wzorca. Tak jak mówię, kwestia powtarzalności. Ja też, no mi teraz to tak wychodzi, nigdy nie ćwiczyłem techniki jako takiej i nie skakałem, wiecie, tak na sucho, sobie kroczki ustawiałem, tylko po prostu gdzieś na niższym koszu, tak żeby wsadzić, potem podwyższałem stosunkowo i mówię, ciało się samo adaptuje, naprawdę. A ma za to długi nabieg. Mówię, to tyle ile osób, tyle poprawnych technik tak naprawdę. Też zamierzam pewnie prędzej czy później nagrać coś na ten temat, ale mówię, to są gdzieś jakieś ogólne założenia i też przedstawię, że każdy mimo wszystko robi dane elementy inaczej, to wszystko jest okej. Mówi się, nie wiem, o tym długim penultimate stepie, a jak się popatrzy na część czarnych w większości dunkerów, to, to nie jest jakieś, to nie jest jakiś must have. Niektóre są naprawdę bardzo krótkie i wciąż potrafią dzięki temu wysoko wyskoczyć. Tam chodzi o raczej a, tak zwane coś tam carry the speed, czyli podtrzymać tą prędkość i ten nabieg, ten ostatni krok ma być na pełnej prędkości, no nie? I on wcale nie musi być najdłuższy. Tam raczej chodzi o to, żeby on był błyskawiczny, wydaje mi się. Tak też z doświadczenia powiem. Chodzi o to, żeby to było w jak największym przyspieszeniu. On wcale nie musi być nie wiadomo jak długi.
Też nie mogę popełnić tego błędu i tak jak ostatnio nie mogę skakać za długo. Ile mam wzrostu? metr osiemdziesiąt dwa. metr osiemdziesiąt jeden i pół dokładnie. Było ok? Nie, to nie było najlepsze. To było osiem na dziesięć. A to prawda w ogóle, że siedzenie psuje wyskok. No kurczę, to są... No tak brzmi, siedzenie psuje wyskok, ale to raczej chodzi o to, że w tej pozycji wiele mięśni, zginaczy bioder są skrócone. Jak się tak długo siedzi, to one potem gdzieś są, yy, nie wiem, mniej elastyczne, sztywniejsze na, na ogół, no nie? Dlatego się je rozciąga, dlatego ja nie lubię siedzieć i nie wiem, siedzę dziesięć piętnaście minut, potem zawsze wstaję, gdzieś się chwilę rozruszać. No kolejny mamy to. Ja dzisiaj cisnę sam jest beję, pieprzę to. Się nauczy, no to są dziesięć minut w takim razie. No on mówi właśnie tak, on lubi mówić, że wszystkich uczy yy, w piętnaście sekund. Zobaczymy, no ja mówię. Po tym wyjeździe, w lipcu najprawdopodobniej, yy, spotkam się z nim i, i tam sobie poskaczemy razem i nauczy mnie ponoć. Zobaczymy, co z tego będzie, ale jestem dobrej myśli, bo to jest ogarnięty, obeznany gościu w tej kwestii na pewno. O chuj. Przepraszam, że tak przeklinam, ale ja się, <laughs> ja się cieszę.
Fajnie.
Jak to młodemu przeszkadza, to niech, nie wiem. <laughs> Można się odpychać. No tak, no jakby przy tych wsadach, gdzie się tak trzyma piłkę, to można się tak odepchnąć i to jest na tyle szybko, że, że tego się jakby nie widzi. Widz przeciętny tego nie widzi. No ale ogarnięty dunker to zobaczy, że, że jak jest się w locie, jest się jakby w tej, no nie, nie, nie ważkości, ale no jest się powiedzmy dużo lżejszym. Jakby jeszcze się leci w górę, to jak się odepchnie, to jest się jakby dużo łatwiej odepchnąć. Dużo mniej siły trzeba włożyć, żeby polecieć wyżej, no nie? Znaczy lekkie odepchnięcie, a już człowiek idzie w górę, no nie? No i kolejny. No dzisiaj jestem, dzisiaj jestem unstoppable. Podobno łatwiejsze z narzutów jest double up. No nie wiem, to są na razie dunki, których jeszcze nigdy nie próbowałem. Nie wiem, ja mam jakiś taki system trenowania, że sobie wybieram jeden dunk i go robię, aż go opanuję, no nie? Był etap, gdzie napieprzałem windmilla, aż poczułem, że już go opanowałem, no nie? Teraz East Bay coraz łatwiej wchodzi, no nie? Co prawda, okej, piłka szóstka, kosz też pięć centymetrów niżej, no ale jak wchodzi z taką łatwością na taki kosz, to zakładam, że... No, wiecie co? Ja mam trzy zero pięć naprzeciwko mnie. Idziemy sprawdzić, czy równie łatwo na trzy zero pięć.